Pomorska Telewizja Narodowa, redaktor Sławomir Ziembiński. Jesteśmy, jesteśmy w Gdańsku. Przed, no, proszę Państwa, Uniwersytetem Gdańskim. Mamy tutaj, no, piękny budynek, nowo dopiero co zbudowany. Instytut Biotechnologii. Jak widać, nasze szkoły wyższe coraz bardziej są zasobne i, i budują coraz większe, ładniejsze budynki. No, no tu mamy taką uczelnię Politechnika Gdańska, gdzie ja onegdaj też pracowałem na katedrze aparatury maszynarstwa chemicznego swego czasu, w dziewięćdziesiątym dziewiątym jeszcze tam pracowałem na Międzynarodowych Targach Innowacje dziewięćdziesiąt dziewięć. Organizowałem wystawę, za którą potem srebrny medal Politechnika Gdańska dostała. Ale jak widać, no, studentów mam coraz więcej. Dzisiaj byłem w Akademii Medycznej też również tam, no, o różnych kolorach skóry są studenci i z Tajlandii, i, i, i z, z różnych krajów, i, i, i Polacy wśród nich. No ale mi się wydaje, że tam już chyba konglomerat się zrobił na naszych uczelniach i, i tutaj cały świat studiuje. Bo w Akademii Muzycznej z kolei widziałem, no, z, z, z Chin też uczeń, ucz, uczniowie byli, także generalnie coraz więcej jest uczniów i studentów na Uniwersytet, Instytut Biotechnologii. Bardzo okazały budynek. Tutaj obok mamy Polski Związek Motorowy. Można zrobić naukę. Tam jest logo, o właśnie. I tutaj na tej samej ulicy, bo to jest ulica... To jest ulica... Jaka to jest ulica, proszę panią? Tu?
Pan do mnie coś mówi?
Jaka ulica się pytam tutaj?
Yy, o matko, Abrahama.
Abrahama, o. Jesteśmy na ulicy Abrahama, proszę Państwa. I tak widać tutaj, prawda, jest no, ten piękny budynek Uniwersytetu Gdańskiego. I naprawdę, no chyba warto studiować w tak pięknych, okazałych budynkach. No ciekawe, co tam mają w środku. Pewnie mają też laboratoria, które, które no, <laughs> są potrzebne przy takiej biotechnologii. No ja w katedrze aparatury maszynarstwa chemicznego też pomagałem inżynierom zrobić pracę z biotechnologii.
To tak było też, no. Idziemy ulicą Abrahama. No tam mamy już markety dalej. Tutaj myje, myjnia kiedyś była, nie wiem, na końcu, nie wiem, czy jeszcze jest. No ale na Abrahama też jest piękny budynek. No kiedyś to, no tutaj bank był, nie wiem, czy jeszcze jest. Ale flaga biało-czerwona jest wywieszona. O, proszę bardzo. Powiewa na tym pięknym budynku. Okazałym. No też niedawno go zbudowali, jakieś może sześć lat temu. Tu, tu jeszcze nie było takiego budynku. No, Gdańsk się rozbudowuje. A, a tam mamy <laughs> tutaj street, street, prawda, takie szklane domy. No bo kiedyś Żeromski pisał, że będą szklane domy, więc teraz się buduje szklane domy, jak widać. To dość duże. No tam jest właśnie, no są wieżowce ze szkła. Zresztą tutaj ten budynek biotechnologii też jest ze szkła, jak widać. Szklane domy teraz przyszły do nas. Także pozdrawiam z Gdańska. Wasz reporter z Pomorskiej Telewizji Narodowej, redaktor Sławomir Ziembiński z ulicy Abrahama tym razem. Pozdrawiam.